Mięśnie dna miednicy to są takie mięśnie zamykające nas u dołu. Zamykają naszą miednicę, wpływają na wiele aspektów naszego życia, bo dzięki nim prawidłowo oddajemy mocz, oddajemy stolec, zyskujemy na satysfakcji seksualnej i przyjemności w seksie, ale też mięśnie na miednicy odgrywają ogromną rolę w porodzie i gdy dziecko przechodzi przez kanał rodny, przechodzi również przez mięśnie na miednicy. Zachęcam do takiego samobadania i najprościej to zrobić po prostu wprowadzając palec do pochwy. Jeśli czujemy, musi być to komfortowa na pewno pozycja, ktoś będzie wolał zrobić to w kuckach, może ktoś opierając się właśnie o ramę łóżka. No i po wprowadzeniu palca do pochwy chciałabym, żeby każda kobieta poczuła zaciśnięcie mięśni, czyli zaciśnięcie wokół palca, ale przede wszystkim rozluźnienie, czyli takie rozprężenie tego napięcia mięśniowego. Bo żeby dno miednicy sobie dobrze pracowało, to musi być taki balans pomiędzy napięciem a rozluźnieniem. Sama nazwa wibrator często nawet u pacjentek tak powoduje, no nie wiem, czy ja może powinnam, czy nie, ale jak ja interpretuję, to jest masażer. On wprowadza wibracje. Wyobraźmy sobie, że jak idziemy na masaż i mamy wprowadzane takie potrząsanie po prostu naszej tkanki, to to wprowadza nas w taki błogi stan relaksu. I tak samo tego rodzaju masażery mogą nam bardzo pomóc. Jeśli chodzi o napięcia w samym dnie miednicy, pracujemy z samym wejściem do pochwy, ale też super się sprawdzają na inne napięcia w naszym ciele.